Podcast ta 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 I T Drwal!
Powiedział, że bardziej dwie, dwie łyżki podcast.
Próbujemy nowych dań w grze moviestarplanet dwa. Recenzja bardzo konstrukcyjna. <laughs> Kon, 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 popraw mnie.
Jaka? Jaka, jaka recenzja? Kontrowersyjna chyba.
Kon, chciałam powiedzieć kon, kon, konstruktywna. Weź mi powiedz.
Kontrowers-, kont-, kontrowersyjna opinia, czy kot w filiżance to jedzenie, czy nie?
Nie, nie.
O, to jest super.
Co masz?
Dziś jakaś szklanka z kotem.
Super, od teraz wszyscy są kanibalami, jedzą koty.
I tutaj chińskie żarcie, na dole chińskie żarcie.
Ale, ale w Chinach nie jedzą kotów, tylko psy. Więc <laughs> nie wiem, o co chodzi.
No jedli chyba kiedyś, no.
Myślisz, że kotki też? Dawaj, dawaj, pokaż, jak jesz kota. <laughs> Nie, kon, kon, konstruktywna.
<laughs> Fajnego dodali barmana do eventu. Jeszcze nie było barmanów wcześniej.
A ja ci powiem, mam taki flex, że ten barman mi kiedyś pozdro dał. U.
Mister Saver dał pozdro.
No, dał mi kiedyś. Nawet mogę pokazać.
Wow.
O tak, tak, jest dowód.
Też mu dam pozdro.
Jest dowód, jest dowód, jest dowód. Yy, jest dowód, że mi dał pozdro, bo ja każdemu, kto mi da pozdro, pisze dzięki, no nie? I spoko odpisał, więc jest dowód, że mi dał. <laughs> Tutaj mamy dubajską czekoladę. Co myślisz o dubajskiej czekoladzie? Jadłeś kiedyś?
Nie wiem, nie jadłem dubajskiej czekolady. To trzeba być chyba w Dubaju, co?
No chyba tak. Chyba tak. Nam Polakom nie przy...
Gdzie się klika na to jedzenie?
<laughs> Na pomidory.
Jakie pomidory? To są granaty. Jakie pomidory? To pomidory w, w tym, w egzotycznym sklepie.
Ale zobacz, obok są marchewki, więc na pewno są pomidory. Nie widziałaś granata. Nie wiesz, że...
No nie wiedziałem, no.
<laughs> Nie widziałam. Oceniam dubajską czekoladę. Mm.
To jest czekolada Teaginy. Jest zielona.
No tak, bo jest zielona, nie? Czekolada I T. No, na moich live'ach y, zawsze leci w tle czaka, czaka, no nie? E, I możemy sobie tu to podłożyć pod to, że oni zrobili taki, taki wiesz, taki mruch okiem, no nie? No, no sobie ten sam kolor co moje włosy, no nie?
No tak, no to jest czekolada z twoimi włosami. Ja bym tego nie jadł.
<laughs> A bo teraz jest nowa wersja dubajskiej czekolady, jest z anielskimi włosami. Co jeżeli to nie jest dubajska czekolada, tylko wiesz, e, <laughs> faktycznie z moimi włosami.
To jest ten.
Na, na nią się mówi anielską, bo tam się dodaje chyba watę cukrową czy coś, wiesz. To są chyba pączki.
To są pączki?
To nie są pączki?
Wygląda jak to, co się na rękę zakłada.
To trochę jak prezerwatywy też.
Jakaś taka gu-, gumka na rękę.
<laughs> Co?
Nie, nie widziałem takich, co mają dziurę w sobie, to chyba by kiepsko chroniło, wiesz?
<laughs> No, chyba ta. Dobra, jedz. Zrób mukbang.
Mam, mam nadzieję, no tak, no teraz to już mi obrzydziłaś, ale żuję, ale guma.
Dobra, nie!
<laughs>
A daj jedną. A dasz mi taką przerzutą przez ciebie, proszę.
O nie.
Dobra, może tym razem zjemy coś dużego. <laughs> I długiego.
Tu jest jakiś bur, tu jest jakieś burrito chyba.
No, dobra, jak oceniasz burrito? <coughs>
No powiem tak, ma dużo kolorów. Widzę, że ma cebulkę. Ciekawe, czy jest usmażona.
Nie wygląda na usmażoną, wygląda na surową. Dla mnie jest surowa. A, a co jeżeli to nie jest cebula, tylko ser?
Paznokcie, tak?
Może Xavier, Xavier za ladą coś dodał, bo biały, no nie. <laughs> Specjalny składnik z Xaviera.
Specjalny składnik.
Mamy jeszcze sodę. No trochę mi się wydaje, że bardzo się inspirowali w tym motywem e, klimatami azjatyckimi, no nie?
No jak, no co, coś śmiornicze to jest klimat azjatycki?
<laughs> No ale soda, no w Polsce się nie pije sody. Piłeś sodę?
No ale w Ameryce się pije mega dużo sody.
Mi się soda kojarzy typowo z Azją, bo tam są różne takie e, napoje e, z sodą, nie? Soda winogronowa, soda coś tam, coś tam, bla bla bla, nie?
W całym świecie piją sodę. Najwięcej myślę, że w Ameryce tego żłopią.
Teraz I T powie, że a ja uwielbiam truskawki, lubię różowe, lubię króliczki. I k***a, wszystko w jednym momencie. Dobra, mamy tutaj koktajl.
Wody to już chyba były.
Nie, ja ich nie kojarzę.
Ale jest tabliczka jakaś. Wesołych świąt jajka.
A to było, to jest stare, to jest stare, to już było. Było, było, było.
No to, to, to się nic nie zmieniło.
Ale to nie kojarzę, to jest nowe.
Jakieś, jakieś jajko na czole ma.
Jajko było, jajko było. To jest stare, to jest stare. Pewnie z poprzedniego roku.
Czemu to jest stare? O, nie da się go zdjąć? Co jest?
<laughs> No widzisz, utknąłeś.
A te meble też były już tutaj?
Myły były. Tak, były, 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 były. Wszystko to, co już niżej już było. Więc ja, ja nie zjem, bo ona jest pomidorem. No uj.
No to pomidor ma gluten?
Nie ma. <laughs>
No to czemu nie chcesz pomidora?
Nie no, ja...
Możesz jeść tak mało rzeczy i nie, nie chcesz pomidora jeść?
Nie zależy, wiesz? Raz, raz mam ochotę zjeść pomidor, ale tak przeważnie nie.
A ty możesz solić na przykład?
Sole.
Pomidor z solą, no to kurka wodna.
No dobra, dobra, ale... A zobacz, to jest, jest lepsze. Zobacz, to jest smaczne.
No to py-, pysznie to wygląda. To jest Xavier? To dlatego nosi okulary.
<laughs> Jednak sobie. Tutaj mamy sklepik z herbatką.
W sensie to się potem otwiera?
No te jajka się... Co? N- nie byłeś na evencie? O, tutaj cię jakiś podrywa ty. O, wow.
No na, na Wielkanocną nie byłem jeszcze na M S P.
Co ty gadasz? To będzie twój pierwszy raz. Nie masz jakichś, wiesz, panów? O Boże! Podrywa cię.
Nie, nie mam żadnych fanów.
Naprawdę. A mam marchewkę. Marchewka była. Marchewka też była.
Tu jest ten sklepik.
No tutaj też mamy takie różne jedzonka, no nie?
Jakieś ciastko królikowe.
Boże, on się tak ciebie uwalił.
To pierwszy, to widzę pierwszy raz, patrz.
Poki? O Boże, kocham poki, ale już wszystkie poki są z glutenem. To już nie mam szans, żebym zjadła.
Jakieś takie, nie ma bezglutenowych?
Mm, wiesz co, wiesz ile rzeczy bezglutenowe kosztują?
No to, to, to chyba taka klątwa, już musisz takie rzeczy jakby sobie organizować.
Masakra. Dobra, wiesz co? Yy,
Ale co, więcej kosztują niż normalne?
więcej, no ile, ile taki zwykły makaron kosztuje przeważnie Lubella czy coś tam?
trzy cztery złote może?
No tak, a ja za taki makaron takiej samej ilości daję dziewięć złotych.
A nie da się zrobić makaronu bezglutenowego domowo?
Da, da, może robisz sobie wtedy z jaj, jajko z Ale używasz do tego jeszcze mąki bezglutenowej, a mąka bezglutenowa też droga, dwadzieścia złotych. Zależy jaka, no nie?
No ale na ile ci takiego makaronu? To na więcej ci starczy makaronu kupić mąkę chyba, nie?
No już, już bardziej się opłaca kupić gotowy, wiesz?
Tak? No to bez sensu trochę to jest. To są jakieś truskawki z jakimś głową królika.
No, ładne. Ja lubię truskawki, kocham truskawki bardzo. Poprzednio y, był taki shorcik w moim przypadku. Na moją rodzinę nagrałam shorta, gdzie piesek miał w buzi takiego widelca dużego, a na nim była truskaweczka w czekoladzie.
No, no.
I myślę, że kurde, zainspirowali, tylko dodali jeszcze zajączka, no nie? A tutaj mamy taką kanapeczkę.
Te uszy są śmieszne tutaj.
Mamy kanapeczkę azjatycką. Ja takie.
To nie jakiś pączek?
Mi się wydaje, że to jest kanapka, bo tam robią często takie kanapki słodkie, że takie ciasto...
Z różowego chleba, no? No dobra.
<laughs> To pewnie barwnik, no nie? Mm, używają słodkiego ciasta, mm, chleba, no nie? E, potem na to nakładają e, mascarpone albo bitą śmietanę, układają truskaweczki e, i zamykają kolejnym biszkoptem, nie? I to są takie kanapeczki, no nie? Mm.
Mówiłeś słodkie pieczywo, a teraz mówisz, że biszkopt.
No, my byśmy to chyba nazwali biszkoptem, ale dla nich to jest słodkie pieczywo. Tak mi się wydaje. Nie
To nasze słodkie pieczywo to jest suche jak wiór, ten nasz biszkopt dodali.
słodkie. To było, to też było. No ale nowych rzeczy nie ma, nie ma, nie ma nowych. A chińskie było, chińskie było. Ale też scam, bo te rzeczy, te mleka i kebaby można było kupić na evencie wakacyjnym, no nie? I to się kupowało za walutę, e, którą się zbierało po świecie, no nie? I ja e, wydałam całą walutę na te jedzonka, a teraz normalnie można kupić coś za pięćdziesiąt S C, więc trochę jest mi przykro. To jest Flower Shop.
A jakąś łyżkę dali dużo.
No, ej, to jest słodkie, ej.
Łopatę.
Można się bić z ludźmi łyżką. Ej, dawaj, robimy pojedynek, jak w Jedi.
Pa i łyżki.
Oszo. Oszo. To jest ogniem.
Trzeba bliżej podejść, patrz, pod nas tym krzesłem.
Dobrze było, stykaliśmy się kijami. To mi się bardzo podoba, to jest takie ładne. Zobacz, jakie to z wdziękiem jest, jakie to jest słodkie. No nie?
O, to jest super.
Co masz?
Jakiś, jakaś szklanka z kotem.
Super, od teraz wszyscy są kanibalami, jedzą koty.
Widzisz, tutaj chińskie żarcie, na dole chińskie żarcie.
Ale, ale w Chinach nie jedzą kotów, tylko psy. Więc <laughs> nie wiem, o co chodzi.
Ale jedli chyba kiedyś, no.
Myślisz, że kotki też? Dawaj, dawaj, pokaż, jak jesz kota. Nie po...
Ja mam serce.
<laughs> Nie? No dobra, to dobra, zrobimy konkurs, co zrobi lepsze pisanki, dobra? Ale byłoby lepsze, jakby się dało wybierać.
Malowanie jaj.
E, byłoby oj. Co?
Kolor jakiś.
Kurczak wyskoczył. Chyba...
Czego wyskoczył?
Kurczak! Nie widziałeś kurczaka?
O, Anabel dała mi pozę, musimy ocenić looka teraz. Dobra, co myślisz o looku Anabel?
Jakąś emotkę dali skakania. Hop, hop.
To mamy Anabel. Usta ma ładne.
Wow, w końcu jakieś nowe kolory. A nie, dobra, to kwiatek za nią. Ważne.
<laughs> Co, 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 co?
Myślałem, że ma jakiś taki niebieski kolor.
No ma niebieski. No bluzkę ma niebieską. Nie widzisz tego? Ma.
A nie, ma taki jakby naszyjnik lekko niebieski.
No ma, ma na szyi.
No i co, można się inaczej ubrać niż na czarno i biało?
No ale sam też jesteś ubrany.
To jesteś czarno i jasno niebiesko.
Sam też jesteś ubrany czarno-biało.
No dobra, ale zobacz, ja mam, ja mam trochę szarego jeszcze.
<laughs>
Ja mam trzy kolory.
No dobra, dobra. To jaka cena, ile dajemy? Ja daję trzy.
Nie no, ładna to jest kompozycja.
Chociaż dałabym więcej, bo ona nie ma brwi, tak jak ja, więc chyba cztery, co?
No ja mogę dać cztery jeden.
<laughs> Dobra. Pogadać z tą, z zającem. Ocenimy jej stylówę. Ona się tak samo ubrała. Tak samo się ubrała, nie ma hajsu w ogóle. O, o, o wiemy jak się nazywa zają, zajączyca. Hati. To ja Hati, najsłodszy zajączek wielkanocny na świecie. Mam dla was wszystkich kilka prawdziwie popisankowych niespodzianek. Już pierwszego kwietnia będę czekać na was z odjazdowym wyzwaniem wielkanocnym. Do zobaczenia. Bajecznie.
Trochę wieśniacko jest ubrana, tak szczerze.
<laughs>
Jakieś rękawiczki ma brązowe.
No bo ona ma łapki takie zwierzęce.
To nosi rękawiczki wiosną.
Są łapki.
A to są łapy.
Łap...
Aha, no dobra, <laughs> nieważne.
Zającem jest, czy nie?
Jest zającem i co się ogoliła na, wszędzie indziej, tak? Tylko zostawiła sobie łapy i uszy, no dobra, spoko.
<laughs> O Boże.
Ale babcinę sukienkę to już mogła zdjąć, no. To coś innego. To raczej jest moda na ten. To jest moda za same S C. Tutaj nie ma żadnych diamentów wydanych. Tragedia.
Nie wiem, ludzie się bili o tą sukienkę, nie hejtuj.
No ale zobacz na tą koronkę na dole, to wygląda jak babcia, jakby to jakoś, nie wiem, babcia jej wybrała i powiedziała, że ładnie wygląda.
Tam... I to jest taki trochę loli styl. Ja bym bardzo chętnie chodziła w takim czymś. No, ale jak mam białe włosy, to już mi nie wypada ubierać się tak cute.
Czemu masz białe włosy?
Co? Wre...
Czemu masz białe włosy?
Bo tak chciałam.
Ale wybielałaś, czy tak po prostu już wysiwiałaś to szybko?
E... Wysiwiałam, jestem już taka stara.
<laughs>
No, skądś ten level musiał być, no nie? Wreszcie będziemy mogli żyć zdrowo.
Albo lód?
Wielki szacun, że można pić wodę.
To jest woda.
Wodę, no.
Jakiś...
Wreszcie, wreszcie nie trujemy się kolami, ani słodkimi napojami.
A, to jest lód. Wow.
Mam wreszcie wodę. Cieszę się. Jak oceniasz e, tego lizaka, loda? Znaczy wygląda jak lizak, a jest jedzony jak lód. Więc nie.
No jak może być lizak taki gruby?
Są takie, są takie, są takie. I one kosztują po dwie dyszki.
Są takie? No to, to chyba się go liże całą noc.
O? <laughs> Niektórzy by chcieli chyba.
Poza tym lizakiem chyba nic nie ma. Ja, woda, lizak i tyle. O nie, jest jakiś tort z marchewką, patrz.
O, fajne. Bardzo wielkanocne. Mamy też kolkę z Kostkami lodu. Fajnie, słodkie, to wygląda trochę małe, trochę małe, no niezdrowe.
Ona jest niezdrowa.
Ta woda to naprawdę super dodatek do tej gry. Całe życie na nią czekałam.
Żółte zęby będziesz mieć.
Mamy ciasto różane. Czy to jest różane ciasto? Boże, mi królika dotyka.
Takie walentynkowe, bardziej powiedział.
Spoczeniec. <laughs> Bo i uciekł.
Może ten, może pomylił z tobą tego królika, bo ten królik jest obecnie bardziej zielony niż ty.
Co? Jest taki sam.
Kto ci dał pozdro?
Nie wiem, bo ja mam tyle znajomych, że ja się non stop loguję jako, że nie widzę graczy, no nie? Dlatego e, zaczęłam grać też na I T, bo wtedy chociaż e, widzę, kto jest dostępny, no nie?
Aha.
A jak gram na tagi, nie, to ja nie widzę nikogo w ogóle na górze, więc ja dopiero wiem, czy ktoś jest w grze, jak do mnie podejdzie, albo jak ja wejdę na I T, no nie?
Ja wiem.
Myślę, że oceniliśmy wszystko, co było do oceny. Jak ci się podobało ocenianie ze mną?
Cudownie. No ale to nie oceni-, oceniliśmy tak naprawdę trzy pomieszczenia i dwie osoby. Oceniam look, no moim skromnym zdaniem. Tutaj koleżanka patrzy przez czarno-białe okulary, niczym się nie wyróżniając pośród takich metalowo, gotowo ubranych postaci kobiecych. Jest to strój dosyć skąpy, taki można powiedzieć nawet ponętny. Widać jakąś tutaj biżuterię na szyi. Czapka trochę taka dziwna moim zdaniem, z takimi jakby perłami. No powiem tak, no jest mało kolorów, jest to dosyć pospolity schemat looków na moviestarplanet, więc moja ocena no to takie trzy i osiem na pięć, no.
Zmiotło się z planszy, tak szczegółowo opisałeś jej look, e, co ci się podoba, co nie, więc ja, ja powiem tylko numerki, że moja ocena to czwóreczka.
Zaszalałaś z tą oceną.
Zaszalałam? Jesteście, wszyscy chłopacy jesteście tacy krytyczni. Boże. <laughs> Jest...
Dobrze, to nie jest rozprawka z polskiego, bo by cię nie uznali za zbyt mało słów.
<laughs> Ale my się tak rozgadaliśmy, że ten materiał ma już godzinę, wiesz. Mam nadzieję, że bardzo miło wam się oglądało e, mnie i Bawarskiego razem i że chcielibyście więcej takich pogadentek a la podcast.
No jak podcast, jak to był gameplay z komentarzy.
No trochę tak, ale, ale zobacz, jak my gadaliśmy dużo, no nie?
Podcast to jak, nie wiem, jak siedzimy razem.
Więc dlatego mówię ci, że trochę podcast, nie? Zobacz, zamiast, y, wiesz, tak y, szybko powiedzieć, to oceniam tak i tak, dlatego, że tak i tak i siak, a, a my, a my zaczęliśmy się rozwodzić nad, nie wiem, grubością ziarka maku, no nie?
Matko święta, gdzie to jakaś normalna emotka jest.
Nie wiem. Gramy w moviestarplanet dwa, tu nie ma normalnych emotek.
O Boże, przepra- o Boże, przypadkiem, Boże.
O nie, dobra, szot szotuję to i wysyłam do London.
<laughs> O, o nie, nie, no to nie zabijaj mnie, jeśli nie...
To było naruszenie naruszenie mojej bezpiecznej przestrzeni to było.
Jeśli nie będzie kolejnego odcinka, to wiecie, kogo się udać się London, e, boję się, London jesteś super mega, nie boję się ciebie wcale. E, nie zamykaj mi kanału, e, no, e, nic nie zrobiłam twojemu mężowi, proszę, naprawdę.